A my popatrzmy na najciekawsze momenty tego spotkania. To był początek meczu i sytuacja, jaką miał Bedi Buval i mogli sobie ten mecz ułożyć znakomicie gdańszczanie.
No, była to 100% sytuacja, bez wątpienia, także powinna być bramka.
Próbował tam do końca Hanek rzucać się pod nogi Buvala, w jakimś sensie pewnie utrudnił ten strzał Francuzowi. A to próba zaskoczenia Kiełpina strzałem z dystansu.
Tak jak powiedział Nowak, dużo oddawali strzałów piłkarze Lechii w tej pierwszej połowie, ale niestety nic nie wpadło do siatki.
I znów ładna wymiana piłki w środku pola przez zawodników Lechii i to jest okazja, jaką miał Abdurazak Traore.
Troszeczkę przypadkowa, ponieważ Surmie piłka ześliznęła się z nogi, ale i tak Traore powinien lepiej uderzyć na bramkę.
Nie wiem, czy to w ogóle nie była najładniejsza akcja tego meczu, patrząc na to, jak była budowana od początku przez lechistów. A to jest już bodajże przedostatnia minuta pierwszej połowy. No i ta kontra, no niewiele brakowało, a mógł Radzewicz znaleźć się oko w oko z Małkowskim.
No, mało brakowało, ale był bardzo duży kąt i nawet jeśli by oddawał strzał, to myślę, że Małkowski powinien sobie poradzić.
Mateusz Żytko, my popatrzmy na najciekawsze sytuacje wybrane z tego spotkania, właściwie z jego drugiej połowy. To strzał Tymińskiego. No, jeśli mielibyśmy kogoś wyróżnić w zespole z Bytomia, no to byłby jednym z najpoważniejszych kandydatów.
Na pewno po grze w drugiej połowie zasłużył na to miano.
To próba ekwilibrystycznego strzału Beli Buvala. Zresztą za moment pewnie zobaczymy też przewrotkę w wykonaniu Francuza. Nic nie miał do powiedzenia przy obu straconych bramkach w dniu dzisiejszym Seweryn Kiełpin. To kolejny strzał Tymińskiego.
Strasznie dużo miejsca Tymiński miał do oddania strzału, także może troszeczkę pospieszył się.
No to jest ta sytuacja. No wiadomo, jak gra Tomasz Dawidowski. Też tutaj założył rękę rzeczywiście na Żytce, no ale jednak decydujące było to, co się wydarzyło później. Myślę, że tutaj akurat do decyzji sędziego pretensji mieć nie możemy.
Nie ma o czym dyskutować, ewidentny rzut karny, także nawet zawodnik w wypowiedzi swojej tam troszeczkę pod koniec przyznał się, że pracował rękoma.
To akcja rezerwowego Barcika i strzał głową Radzewicza.
Świetne dośrodkowanie, także dlatego ta piłka spadła na głowę.
I to już bramka na 2-0 kontra zespołu Lechii. Dawidowski do Traore, a ten mocno i pokonany Kiełpin.
Pewnie bez szans bramka w Polonii.
Tak chyba trochę zewnętrzną stopą ta piłka odchodziła od bramkarza. Zewnętrzną częścią stopy
Było to tak silne uderzenie, że na pewno nie do obrony.
Abdurazak Traore, gole numer 6 i 7 tego piłkarza w tym sezonie. No i jest w ścisłej czołówce.